Witajcie, widzowie, w pierwszym odcinku na moim kanale. Jestem Themateuszeq, a to jest nowy kanał GeoMateusz. Dzisiaj przedstawię wam ciekawostki na temat Słowacji. Ciekawostki od Słowacji. Zaczynamy. Stolicą Słowacji jest Bratysława. Słowacja jest 6,3 razy mniejsza od Polski. Słowacja uzyskała niepodległość po rozpadzie Czechosłowacji w 1993 roku. Najdłuższą rzeką na Słowacji jest Wag. Ma on 403 km. Najwyższym szczytem na Słowacji jest Grelach. Nie wiem, jak to się czyta. Ma on około 2655 km metrów nad poziomem morza. Bratysława jest jedyną stolicą, która styka się z dwoma sąsiadującymi krajami, z Węgrami od północy i z Austrią od zachodu. Słowacja przyjęła walutę euro 1 stycznia 2009 roku. Na Słowacji znajduje się 228 zarejestrowanych zamków, a niezarejestrowanych może być około nawet 50. Narodowym drzewem na Słowacji jest lipa drobnolistna. Poza terenem zabudowanym dozwolona prędkość na zwykłej drodze na Słowacji to około 90 km na godzinę, a na drogach szybkiego ruchu to jest od 90 do 130 km na godzinę. Teraz taka mała przerwa w odcinku. Jeśli jeszcze nie subujesz tego nowego kanału, to zostaw suba i ja będę robił odcinki częściej, może raz w tygodniu, bo teraz są wakacje, więc no. 25% osób mieszkających na Słowacji ma nadwagę, dorosłych osób. 19 322 km² powierzchni Słowacji porastają lasy. Gęste lasy. 83 osoby na 1000 osób posiada broń palną. 0,4 populacji Słowacji żyje za mniej niż 12 zł dziennie. Na Słowacji ponad 4 miliony 700 osób ma dostęp do internetu, to jest około 85% całej Słowacji. Na Słowacji dorosła osoba pali średnio 117 papierosów miesięcznie, więc to jest bardzo zły wynik.
Powierzchnia Słowacji to 49 tysięcy kilometrów kwadratowych, około tylu. W 2018 roku gęstość zaludnienia Słowacji wynosiła 110 osób na kilometr kwadratowy chyba. Słowacja jest światowym liderem w samochodach produkowanych na jednego mieszkańca. To jest całkiem spory wynik. Nie pamiętam, ile tam było. To macie pewnie na ekranie. Na Słowacji 23% śmiertelnych wypadków spowodowały osoby będące pod wpływem alkoholu, więc no. To jest ostatnia ciekawostka na dzisiejszy odcinek, więc jeżeli wam się spodobał dzisiejszy odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba, a ja będę za to wam wdzięczny. To jest nowy kanał, mam nadzieję, że po tym odcinku wbijemy 10 subskrypcji. No i co, ja się z wami żegnam, na razie i cześć. Chciałbym jeszcze przeprosić za mój głos, bo jestem trochę chory. No, taki chory jestem, mam chrypkę. Nagrałem ten odcinek dla was, więc no koniec, już na pewno koniec odcinka.